Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy sobie troszeczkę inne czytanie urodzinowe. Dzisiaj robimy czytanie urodzinowe ogólne dla wszystkich panien, które właśnie urodziły się między 23 sierpnia a 22 września. I te urodzinowe czytanie to jest tak naprawdę forma tego, nad czym możecie jeszcze popracować, na co lub uważać, jaką radę ma dla Was jakby karta Tarota oraz przesłania kwiatowe i anielskie. Dodatkowo dodam, że będziemy mieć do wyboru trzy grupy, tak jak zawsze. Grupa numer 1 to będzie właśnie żołądź, grupa numer 2 to będzie jarzębina i grupa numer 3 piórko. Więc teraz macie chwilę, żeby się zastanowić, którą grupę chcecie wybrać. I ogólnie to czytanie jest na cały ten okres czasu, czyli każda panna, która właśnie ogląda ten film, to jest przesłanie od 23 sierpnia do 22 września, na okres całego tego właśnie miesiąca panny. Więc ja już przechodzę do grupy numer 1. I witam osoby, które wybrały grupę numer 1. Kartę miałam już potasowane i wasza pierwsza karta to jest karta Piwonii. To jest ogólnie karta, która mówi o dobrobycie i współczuciu. Ogólnie dajcie mi chwilkę. Ta karta mówi bardziej, że dobrobyt zależy bardziej od pragnienia tego, co już masz, czyli docenienia tego wszystkiego, co już posiadacie, a nie od posiadania tego, czego chcecie, czego nie macie. Nie wiem, czy to rozumiecie. Mniej więcej właśnie karta Piwonii mówi o tym, żeby docenić to, co mamy dookoła siebie. Czyli prawdziwe szczęście bierze się tak naprawdę stąd, że potrafimy docenić rzeczy, które są już obecne w naszym życiu. Nie uzależniamy, słuchajcie, swojego szczęścia od tego, że będę szczęśliwa wtedy, kiedy będę mieć to, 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 to czy tamto i ciągle mówimy w czasie przyszłym, tylko właśnie ta karta mówi o tym, żeby cieszyć się i docenić to, co mamy tu i teraz. Bo gdy nauczymy się cieszyć z każdej rzeczy, która jest obecna teraz w naszym życiu, wtedy poczujemy, czym jest tak naprawdę dobrobyt i wielkie szczęście. Ok, więc dla Was to jest karta, która może mówić też przede wszystkim o tym, że być może za bardzo uzależniacie swoje szczęście od życia materialnego lub właśnie od jakiejś rzeczy lub od sytuacji, tak? Czyli Wy za bardzo skupiacie się na tym, czego nie macie i cały czas być może szukacie jakiegoś większego sensu, być może cały czas szukacie jakichś rozwiązań, żeby w końcu być spokojnym i szczęśliwym, a tak naprawdę największe szczęście kryje się w teraźniejszości. Więc to jest karta, która mówi o tym, żebyście to zrozumiały i żebyś żeby właśnie przez ten miesiąc, który jest miesiącem naszym, tak? Ja też również jestem panną, właśnie żeby nauczyć się doceniać to, co mamy dookoła. Oczywiście marzenia z nas ma każdy, ale nie uzależniajmy właśnie tego swojego samopoczucia, co jest tu i teraz, od przyszłych marzeń. Marzenia każdy ma i robimy małe kroki w ich kierunku, żeby w końcu się spełniły. Ale często właśnie zapominamy i gdzieś w biegu właśnie zapominamy o tym, co jest najważniejsze, czyli tu i teraz, że w teraźniejszości mamy największą jakby moc dokonania wszystkich rzeczy. Ok? Czyli nie żyjemy przyszłością, możemy mieć jakieś marzenia, ale przede wszystkim przez ten miesiąc skupmy się przede wszystkim na tym, żeby zrozumieć, jak wiele już osiągnęłyśmy, jak wiele już zrobiłyśmy, jak wiele dobra jest w naszym życiu i właśnie znaleźć sobie, nawet zrobić taką listę, za co jestem wdzięczna, co jest obecnie teraz w moim życiu i za co jestem wdzięczna. I wtedy zobaczycie, że całkowicie inaczej spojrzycie na swoje życie. Ok, więc to jest przesłanie numer 1 dla Was. Moim zdaniem bardzo piękne. Zobaczymy sobie teraz kartę Tarota. Z kart Tarota macie dwójkę mieczy. Dwójka mieczy jest radą, żeby słuchać głosu serca. Zawsze, zawsze i zawsze. Jakby nie skupiać się... Moim zdaniem właśnie dwójka mieczy mówi o tym, żeby bardziej skupić się na naszym wnętrzu, na tym, co naprawdę chcemy. Niektórzy z Was mogą właśnie stać przed jakimś dylematem. A często jest tak, że nie wiemy, w którą stronę pójść, nie wiemy, co chcemy w życiu zrobić, nie wiemy, w którym kierunku po prostu zmierzać. I też bardzo często właśnie zadajecie mi pytania dotyczące, co zrobić w przyszłości, wybrać to, to, to czy tamto. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby każdy wybór, który dokonujecie w waszym życiu, najpierw się nad nim zastanowić i słuchać głosu serca, ok? Ponieważ jeżeli wchodzicie w coś tylko dlatego, żeby na przykład wasi znajomi czegoś nie powiedzieli, lub wchodzicie, bo nie chcecie zranić jakiejś osoby, a wy sami dobrze nie czujecie się w jakiejś sytuacji, moim zdaniem powinniście swoje szczęście stawiać na pierwszym miejscu zawsze i wszędzie. Jeżeli czegoś nie chcecie, powiedzcie o tym szczerze. Jeżeli macie jakiś wybór, przykładowo, nie wiem, spotykacie się z jakimś mężczyzną i wy nie do końca chcecie wejść w związek z tą osobą, ale jesteście już na takim etapie, że boicie się na przykład powiedzieć tej drugiej osobie, że jednak to nie jest to, tylko wiecie, w to brniecie, bo mówicie, a może się ułoży, a może będzie okej. Nie bójcie się w swoim życiu podejmować decyzji. Najlepiej podejmować decyzje, kiedy właśnie słuchacie swoich emocji, swoich uczuć. I to jest bardzo proste. Jeżeli właśnie chcecie coś zrobić i nie jesteście pewne, czy iść w tym kierunku, przykładowo, Chcecie pojechać na jakieś wakacje w ten weekend, załóżmy, i cały czas czujecie się z tą myślą niekomfortowo, bo na przykład wiecie, że nie możecie sobie na to pozwolić, bo nie macie wystarczająco dużej ilości środków. Przez cały ten czas do wyjazdu czujecie się takie zmęczone, takie wyczerpane już podjęciem tej decyzji. I też wiecie, że na przykład jak tam pojedziecie, będziecie musiały coś, nie wiem, zrobić. I cały czas wasze uczucia zamiast, wiecie, cieszyć się tą decyzją, że kurczę, jadę w ten weekend na wakacje, to wy cały czas macie takie złe, negatywne myśli. Musicie się wyciszyć i zrozumieć, czy naprawdę tego potrzebujecie, czy naprawdę tego chcecie. Bo wszystkie odpowiedzi, pamiętajcie, że są zawsze wewnątrz nas i to jest najważniejsze. Też na przykład jeżeli ktoś Was zaprasza na kawę, jakaś osoba i ogólnie ona wydaje Wam się na przykład atrakcyjna w jakiś sposób. I Wy się zastanawiacie, czy chcecie iść na tą kawę, czy nie. Ale w dniu spotkania, na przykład przed tą kawą, czujecie się tak nie do końca, że kurczę, no nie chcę tak naprawdę, nie chce mi się, ale już pójdę, bo się zgodziłam lub właśnie coś w tym stylu. Cały czas pomijamy swoje uczucia, swoje emocje, a uwierzcie, że nasze ciało i dusza często daje nam właśnie znaki, których my pomijamy. Zobaczcie, że jak spotykamy się na przykład z jakąś osobą lub robimy coś, co kochamy, spotykamy się z osobą, która jest dla nas atrakcyjna i czujemy się z nią dobrze, cały czas praktycznie się uśmiechamy, śmiejemy, jesteśmy radośni, pogodni, ale w momencie, kiedy czasami możemy nawet tego nie rozumieć, że przy jakiejś osobie niby czujemy się dobrze, ale po pewnym czasie, po rozmowie, po spotkaniu czujemy się tacy właśnie osowiali, tacy troszeczkę zagubieni, smutni. Zamiast się cieszyć po spotkaniu, to na przykład wy macie ochotę pobyć tylko i wyłącznie teraz w samotności i przemyśleć właśnie lub w ogóle wyciszyć swoje myśli i zająć się czymś innym. Więc pamiętajcie, to jest najważniejsze i to jest dla Was rada. Nieważne, co dzieje się w Waszym życiu, starajcie się słuchać to, co chce Wam przekazać Wasze ciało i Wasza dusza. Zawsze na tym się skupiajcie. Jeżeli macie jakieś trudne decyzje do podjęcia, posłuchajcie głosu serca, zastanówcie się na spokojnie, w którym kierunku tak naprawdę chcecie iść, ale wyłączając wszelki strach, bo czasami ze strachu mamy jakieś negatywne myśli. Postarajcie się wyłączyć właśnie ten swój strach i zastanowić się za opcją numer 1, za opcją numer 2, jak Wy będziecie się właśnie z tą daną opcją czuć. I trzecie Wasze przesłanie to jest: Twoje marzenia są na wyciągnięcie ręki. Miej wiarę, wszystko zmierza w dobrym dla Ciebie kierunku, więc niektórzy z Was może właśnie są w kierunku spełniania swoich marzeń, nowej drogi, może się przeprowadzacie gdzieś, może właśnie, przepraszam, macie nowego partnera, może kogoś nowego poznaliście. Przede wszystkim dla Was przesłanie w tym miesiącu jest takie, żeby skupić się na tym, Docenić to, co już macie, czyli cieszyć się z chwili teraźniejszej, ok? I z wszystkiego, co macie, docenić to w 100%. I zobaczycie, jak życie jest piękne. I później właśnie druga rada jest właśnie taka, żeby słuchać zawsze głosu swojego serca i swoich emocji i podejmować decyzje zgodnie ze samym sobą, a nie dlatego, że ktoś od nas tak tego wymaga lub chce, lub boimy się kogoś zranić. Zawsze podejmujmy decyzje zgodne z samymi sobą. I karta trzecia mówi o tym, że zmierzacie w przepięknym kierunku. Miejcie wiarę w swoje marzenia. Oczywiście dążcie do tych marzeń, spełniajcie je, ale pamiętajcie o tym, że nasze myśli i uczucia są bardzo ważne. Jeżeli nauczycie się cieszyć tym, co macie tu i teraz, to każdy krok do spełniania swoich marzeń będzie jeszcze piękniejszy. Bo nie dość, że cieszycie się tym, co już osiągnęliście, to sama myśl o naszych marzeniach sprawia, że jesteśmy jeszcze bardziej podekscytowani tym, jak wiele możemy jeszcze zrobić i osiągnąć. I przede wszystkim dbajcie o siebie, o swoje uczucia, swoje marzenia. Dbajcie o siebie, o to, co macie w swojej głowie, o to, co czujecie i myślicie. Nie bójcie się tego. Bądźcie dla siebie najważniejsi. I chciałabym Wam życzyć przede wszystkim, słuchajcie, wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich marzeń, żeby ten czas dla Was był wyjątkowy. Cieszcie się tym, cieszcie się życiem i życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Niech wszystkie Wasze marzenia się spełnią. Dziękuję Wam za wysłuchanie, a ja przechodzę już do grupy numer 2. Pa, pa! I witam serdecznie osoby, które wybrały grupę numer 2, czyli Jarzębinę. I dla Was pierwsza karta to jest karta botaniczna i jest to karta Lilii. Jest to ogólnie majestat i zaleta jakby. Ogólnie ta karta mówi o tym, że lilia jest bardzo rzadkim jakby takim znakiem, emblematem, ale właśnie o wielu zaletach. Dobrych, ale rzadkich. Czyli jakby Wy musicie docenić siebie. Bo ja mam wrażenie, że za tą kartą kryje się brak pewności siebie i do końca nie widzicie, jak dobrymi ludźmi jesteście i jak wiele wnosicie dobrego do tego świata. Ok? Lilia jest kwiatem moim zdaniem niedocenianym, ale jest przepięknym i ma wiele zalet. Tak samo my. My zamiast tak naprawdę docenić to, kim jesteśmy, jacy jesteśmy, czasami właśnie ukrywamy się pod brakiem pewności siebie i uciekamy od ludzi. Ta karta jest właśnie dla Was przesłaniem, żeby uwierzyć w siebie. I nie bójcie się tego, że czasami różnimy się od innych. Każdy człowiek jest inny, ale właśnie w tym tkwi ta cała wyjątkowość tego, ok?
Wyjątkowość każdego z nas. Więc jeżeli macie problemy z pewnością siebie lub z uwierzeniem w siebie, w swoje marzenia, nie bójcie się tego. Zaufajcie sobie i zobaczcie, jak wspaniałymi ludźmi jesteście. Ta karta mówi, jest przesłaniem jakby dla Was, żeby zrozumieć, żeby pokochać siebie. O, może w ten sposób. Może dostrzegacie innych w pozytywnym świetle, może cały czas skupiacie się na tym, kurczę, ale ktoś jest dobry, czemu ja taka nie jestem. Skupcie się teraz na sobie. Znajdźcie zalety w sobie, to co kochacie w sobie. I starajcie się to pielęgnować, bo właśnie wyjątkowość jest w każdym z nas. Każdy z nas jest inny i to jest właśnie ta wyjątkowość, ok? Więc dla Was pierwsze przesłanie jest takie, żeby skupić się teraz, przez ten czas na sobie, na tym, co kochamy w sobie i zobaczyć w sobie kogoś naprawdę wyjątkowego, kogoś pięknego, docenić, nie wiem, jeżeli kochacie, bardzo lubicie swoje oczy, to docenić to, że kurczę, mam piękne oczy, kurde, mam ładny uśmiech, kurczę, mam piękne włosy, nie wiem, mam dobre poczucie humoru, wszystko. Możecie zrobić nawet listę taką, co w sobie lubicie tak najbardziej. Nie skupcie się na tym, nie skupiajcie się na tym, czego nie lubicie, nie przepadacie, tylko teraz jest czas na pozytywną energię i skupieniu się na tym, co tak naprawdę chcecie w życiu, co kochacie w sobie i co lubicie. Więc to jest pierwsze przesłanie dla Was, żeby pokochać siebie i docenić siebie. I karta numer 2, czyli tarot, jest kartą Króla Kielichów. I ja mam wrażenie, że większość z Was być może nie czuje się do końca szczęśliwa w relacjach z innymi ludźmi, w relacjach z partnerem, lub jest samotna i kogoś chce do związku. Dla Was przesłanie jest przede wszystkim właśnie takie, że Wy musicie pokochać siebie. Musicie zrozumieć siebie w 100% i pokochać siebie, bo gdy siebie nie pokochacie, nie jesteśmy w stanie pokochać drugiej osoby. Bo wtedy będziemy jakby oczekiwać od tej drugiej osoby tego, że ona będzie nas podbudowywać, będzie podnosić naszą pewność siebie lub zasypie nas jakimiś komplementami. Rozumiecie, o co mi chodzi? Czasami jest tak, że jesteśmy w związku i nie potrafimy przyjąć komplementu lub zamartwiamy się, że nasz partner spojrzy, nie wiem, na inną kobietę, bo ta kobieta ma lepsze coś. Właśnie gdy my jesteśmy pewne siebie, gdy kochamy siebie, gdy stawiamy siebie na pierwszym miejscu, wtedy związek jest o wiele prostszy. I sami się o tym przekonacie. I ja mam wrażenie, że dla Was może pojawić się osoba, nowy mężczyzna. I to może być nawet jeszcze w tym roku, jeżeli jesteście singlami, który może być Waszą bratnią duszą.
Ale i to też jest właśnie dla osób, które są singlami, możecie przyspieszyć poznanie swojej bratniej duszy. Ale w momencie, kiedy wy jakby pokażecie, że chcecie pracować nad sobą, że chcecie pracować nad swoimi myślami, że chcecie kochać siebie w 100%, że chcecie to wszystko zrozumieć i wtedy będziecie gotowi na to, żeby ta odpowiednia osoba do Was przyszła. Bo gdy Wy nie będziecie gotowi, będziecie mieć jakieś problemy ze swoim, nie wiem, wyglądem, samopoczuciem, nie będziecie czuć się komfortowo same ze sobą i ta osoba właściwa przyjdzie, możecie tą osobę po prostu, moim zdaniem, się nie porozumieć, nie dogadać. Ok? Czyli skupiacie się przede wszystkim na sobie, na miłości własnej i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ktoś tutaj nowy do Was przyjdzie. Jeżeli jesteście w związku, to ta karta jest właśnie przesłaniem dla Was, żebyście zobaczyły, że dla Waszego partnera, partnerki jesteście kimś wyjątkowym, ok? I uwierzyły w siebie. Jeżeli są jakieś tutaj właśnie zazdrości u Was, lub właśnie czujecie się źle, lub czasami właśnie ktoś mówi, że kurczę, ta osoba jest dla mnie za dobra, zmienić swój tok myślenia. Słuchajcie, przede wszystkim zmieniamy swój tok myślenia. Jeżeli tutaj chodzi właśnie o relacje z innymi ludźmi, to również dbajcie o swoją pewność siebie, o to, żeby kochać siebie w 100% i wtedy zobaczycie, jak wasze życie się zmieni i również kontakty z innymi ludźmi. Bo wtedy w naszej głowie nie ma strachu, jest sama miłość do nas, ale również do innych ludzi, bo już nie czujemy jakby, wiecie, takiego zagrożenia, że ktoś, kurczę, jest lepszy ode mnie lub jest gorszy. Całkowicie to poczucie znika. I ostatnie wasze przesłanie to jest asertywność. Broń swoich przekonań i mów tak, jedynie wtedy, kiedy gdy tego naprawdę chcesz. Więc to jest karta, która mówi o tym, żeby słuchać siebie, swojego głosu i mówić tak tylko i wyłącznie wtedy, kiedy naprawdę tego chcemy. Ok? Czyli dbamy o siebie, o swoje uczucia. Być może wy często podejmujecie decyzję dlatego, że ktoś czegoś chce i boicie się kogoś stracić lub boicie się, że ktoś na was źle spojrzy. Musicie zacząć dbać o siebie, przede wszystkim o siebie, o miłość własną, o to, jak odbieracie siebie, ale też przede wszystkim o swój czas. Nie pozwalajcie, żeby negatywni ludzie w waszym otoczeniu mogli mieć wpływ na to, jak wy się czujecie. Ok? Od was tylko zależy, czy kogoś słowa mogą was zranić. Czy weźmiecie je do siebie, czy po prostu ok, powiecie ok i wy znacie samych siebie najlepiej i wiecie i znacie, jaka jest prawda o was. Więc tym się nie przejmiecie. Więc dla was przesłanie na ten miesiąc jest takie, żeby słuchać głosu serca, pokochać siebie, zobaczyć w sobie wszystkie zalety, przestać szukać w sobie kompleksów, przestać widzieć innych ludzi jako kogoś lepszego, docenić siebie, pokochać siebie i Zobaczyć, że nikt nie jest gorszy czy lepszy. Wszyscy jesteśmy moim zdaniem równi i w każdym napotkanym człowieku zobaczyć, że kurczę, on też tylko chce być szczęśliwy. Każdy z nas chce być tylko szczęśliwy. Więc na tym się skupiamy i na tym, żeby bronić swoich przekonań. Nie dajmy sobie wmówić komuś, że coś, że jesteśmy źli lub że coś w nas jest nie tak. Lub też nie dajmy się zmusić do jakiejś rzeczy, sytuacji, których nie chcemy. Ok? Nie boimy się mówić tak wtedy, kiedy chcemy i nie boimy się mówić nie. Jesteśmy asertywni, dbamy o swoje emocje i o swoje uczucia. I chciałabym Wam życzyć, słuchajcie, wszystkim przepięknego miesiąca, spełnienia wszystkich, wszystkich marzeń. Kochajcie siebie, uwierzcie w siebie, spełniajcie marzenia. I tak jak mówię, tutaj dla niektórych z Was może przyjść ktoś nowy, Wasza bratnia dusza, więc pokochajcie siebie, pokochajcie siebie, zobaczycie, jak wtedy świat się zmienia dookoła nas. Życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę już do grupy numer 3. Pa, pa! I witam osoby, które wybrały piórko. Przepraszam Was bardzo. Wasza pierwsza karta to jest karta inteligencji i piękna mentalnego. Ta karta ogólnie mówi, przepraszam, o tym, że mądrość jest abstrakcją przeszłości, ale piękno jest obietnicą przyszłości. Więc jak ja rozumiem, słuchajcie, tą kartę? Wy możecie za bardzo skupiać się na tym, co już było, co minęło i blokować w tym momencie siebie przed spełnieniem jakichś marzeń lub podjęcia jakichś kroków, tylko dlatego, że w przyszłości coś się wydarzyło i nie chcecie powtórki. Wy możecie właśnie za bardzo skupiać się na tym, co było, żyć właśnie w przeszłości, a całe piękno kryje się właśnie w przyszłości. Czyli w przyszłości możecie doświadczyć wielu pięknych rzeczy. I ja mam wrażenie, że dla Was teraz zmienia się czas, jakby po jakimś takim słabszym okresie w Waszym życiu wchodzicie w nowy, być może z nowym spojrzeniem na świat, może z nowym spojrzeniem na samych siebie, ale przede wszystkim właśnie coś zmieniacie teraz w sobie i coś się w Was też zmieni, że właśnie Wasze życie pójdzie w o wiele lepszym kierunku, bo zaczniecie jakby żyć tym, co jest tu i teraz i możliwościami, jakie macie przed sobą, a nie przeszłością i wydarzeniami z przeszłości. Wy możecie teraz właśnie jakby bardziej skupić się na tym, żeby coś osiągnąć, niż siedzieć, jeżeli tak dotychczas było, tak? Siedzieć i zamykać się na coś.
Zobaczymy, jaka jest Wasza karta rady. Macie kartę gwiazdy, coś z przeznaczenia. Ja mam wrażenie, że Wy możecie pójść niedługo w całkiem innym, nowym kierunku. Jeżeli szukacie nowej pracy, to znaczy, że możecie właśnie nową pracę znaleźć. Jeżeli chcecie otworzyć coś własnego, ja mam wrażenie, że właśnie pójdziecie w tym kierunku, spełniać swoje marzenia. I ja mam wrażenie, że Wy też postawiliście zdrowe granice lub będziecie musieli postawić te zdrowe granice z osobą, która nie szanuje Waszego zdania. Ok? Tutaj kluczowe jest właśnie w tym, żeby nie trzymać się przeszłości, żeby całkowicie zamknąć przeszłość, a wtedy zaczną dziać się cuda w Waszym życiu i coś z przeznaczenia może w Waszym życiu się pojawić. To jest właśnie bardzo, bardzo silne przesłanie w Waszej grupie. Coś pięknego w Waszą stronę idzie. Może to być nowa praca, nowa miłość, nowe spojrzenie na siebie, rozwój duchowy, rozwój osobisty. Czegokolwiek by to nie dotyczyło, jeżeli zamkniecie przyszłość całkowicie i nie będziecie do niej wracać, otworzą się przed Wami całkowicie nowe drzwi, nowe możliwości, przepiękne szanse na coś nowego. Ok? Ja mam wrażenie, że właśnie to jest rada dla Was właśnie przede wszystkim taka. Zamknijcie przeszłość, przestańcie ją rozdrapywać. Jeżeli tęsknicie za kimś z przeszłości, zamknijcie to i postarajcie się otworzyć na to, co chce Wam dać góra, na to, co nowe. Jeżeli ktoś jest Wam przeznaczony, to ta osoba wróci. Jeżeli nie, to w Waszym życiu pojawi się ktoś nowy. Ktoś, kto rzeczywiście jest Wam przeznaczony. Więc zamykamy przeszłość, otwieramy się na to, co chce nam pokazać życie. Karta przesłania to jest nic na siłę. Przestań starać się wszystko kontrolować, a otworzą się przed Tobą wszelkie <laughs> drzwi. Dopiero co, słuchajcie, to powiedziałam, że otworzą się przed Wami nowe drzwi. Czasami jestem po prostu przerażona, jak karty po prostu potwierdzają to, co powiedziałam. Ale tak, przed Wami otworzą się nowe drzwi. Ja mam wrażenie, że też mogliście się kurczowo czegoś trzymać bardzo mocno. Nie trzymamy się niczego kurczowo. Jeżeli ktoś nie chce być w naszym życiu, odpuszczamy. Jeżeli coś już się nie udało, nie próbujmy na siłę tego trzymać. Czasami kurczowo trzymamy się przeszłości, właśnie żeby coś ratować jeszcze, wiecie, żeby to jednak było w naszym życiu, ale to mimo wszystko się nie udaje. To więcej sprawia nam bólu niż radości i szczęścia. Więc rada dla Was jest taka, zamknijcie przeszłość i przestańcie kontrolować wszystko, co dzieje się w Waszym życiu. Zaufajcie górze, że ona ma dla Was wspaniały plan, spełniajcie marzenia, idźcie w dobrym kierunku, skupcie się na tym, co jest tu i teraz, ale również na tym, jakie cele i jakby chęci macie na swoją przyszłość, co chcecie w przyszłości osiągnąć.
I wtedy zaczną dziać się właśnie cuda, jakieś nowe rzeczy z przeznaczenia. Otworzą się przed Wami nowe drzwi. Pamiętajcie, że Wasze myśli są bardzo ważne, bo w momencie, kiedy Wy myślicie negatywnie, możecie sprowadzać do swojego życia więcej negatywności, więcej negatywnych sytuacji, ludzi. A w momencie, kiedy zmieniacie swoje nastawienie i zaczynacie doceniać swoje życie, zamykacie przeszłość i skupiacie się na tym, kurczę, moje życie jest piękne, mogę jeszcze, chcę spełnić swoje marzenia, przykładowo, nie wiem, pojechać w podróż dookoła świata, chcę poznać miłość swojego życia. I skupiacie się na tym i czujecie właśnie entuzjazm na samą myśl o tym, co jeszcze w życiu możecie pięknego osiągnąć, wtedy zaczynają dziać się cuda w naszym życiu, bo nasze wibracje są na wysokim poziomie, dobrym poziomie, na bardzo wysokich wibracjach pozytywnych i w naszym życiu zaczynają się manifestować przepiękne sytuacje, rzeczy. Wtedy poznajemy więcej pozytywnych ludzi, wtedy dzieją się przepiękne, przepiękne rzeczy. Więc dla Was rada jest przede wszystkim taka, jeżeli kurczowo się czegoś trzymaliście w przeszłości, z przeszłości, może jakichś osób, sytuacji, starajcie się to uzdrowić, zamknąć ten etap i skupić się teraz na sobie, na tym, co jest tu i teraz i na tym, co jeszcze pięknego możecie w życiu osiągnąć, a wtedy zaczną dziać się cuda i przepiękne i zaczną spełniać się Wasze marzenia. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Życzę Wam szczęśliwych urodzin, spełnienia wszystkich, wszystkich marzeń, mniej zamartwiania, więcej właśnie optymizmu i szczęścia i miłości. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa!